Jeszcze raz w pigułce powtórzę te punkty, które omówiłam. Jeśli chcecie, możecie obejrzeć poprzednie filmy. Będziecie rozumieć, o co chodzi. Jeśli chcecie ten system obalić, toksyczny system, system komunistyczny, system, który niszczy nasze, nas, nas Polaków, nasze społeczeństwo, które no, ten system, układ ludzi, którzy chcą nas pozbawić naszego państwa. Co możecie w takiej sytuacji zrobić? Możecie kierować się tymi punktami i wypełniać je teraz. Teraz, już teraz zacząć to wypełniać, co tu jest napisane. Po pierwsze, lekarstwem na to, a z drugiej strony zagrożeniem dla tego systemu układu, przede wszystkim jest wiedza o tym, jak funkcjonuje osobowość narcystyczna, bo układ, system, z którym mamy do czynienia, składa się z ludzi zaburzonych narcystycznie, którzy są chorzy psychicznie, ludzi bez sumienia, ludzi, którzy są daleko od Boga, ludzi, którzy no, mają piękne wizerunki, ale za nimi nie kryje się mm, wartość. Coś pozytywnego, coś budującego, nie, wręcz przeciwnie. Ci ludzie wprowadzają zamęt, ci ludzie skłócają wszystkich, manipulują, straszą, szantażują, kłamią, po prostu niszczą jedność społeczną i chcą ostatecznie przejąć władzę poprzez, chodzi o te finanse, chodzi o to, że odbierając wam dostęp do pieniądza, odbierają, przejmują władzę nad wami, będą mogli wam kazać, co tylko chcą. I wy nic nie będziecie mogli zrobić, po prostu wiedzą, że, że jak po prostu, bo to zawsze działało, że ten pieniądz zawsze działał, że jak się ograniczyło ludziom kasę, to to był świetny bat. To się zawsze sprawdzało, ta bieda. Czyli bardzo ważna jest wolność finansowa, by dążyć do niezależności wolności finansowej. Bardzo ważne jest, żeby uświadamiać społeczeństwo, dążyć do jedności społeczeństwa, łączyć społeczeństwo, jednoczyć społeczeństwo w jakimś określonym celu. Zdrowy styl życia, bez używek, równowaga, rytm życia. O to trzeba dbać. I wiadomo, że bliskość z Bogiem, bliskość z Chrystusem, bliskość z prawdą. No ale właśnie to jest droga prawdy. Bez Chrystusa nie ma prawdy. To jest droga prawdy, dlatego ja tutaj nie mówię, bo pod tym wszystkim jest Chrystus, pod tym, co ja tu, co ja tu wymieniam.
Realizacja własnych celów i planów, czyli to, co, to, co wypełniacie, wasza droga, wasze powołanie, yy, wasza realizacja własnych marzeń, planów. Na tym się macie skoncentrować, macie być odważni i macie, waszym wrogiem jest lęk, macie dążyć do bycia odważnym, a nie poddaniu się lękom. Miłość bezinteresowna, miłosierdzie, czyli kierowanie się na co dzień miłością bezinteresowną, udzielanie miłości bezinteresownie, miłosierdzie. Jest wróg systemu, czyli wspieranie się wzajemnie. Robisz to, co ty chcesz, a nie to, co chce system, nie to, co chce narcyz, jakiś układ ludzi chorych. Robisz to, co ty uważasz za słuszne, ty podejmujesz decyzje, jakie uważasz za słuszne i dokonujesz wyborów, a nie robisz to, co ktoś chce, sobie wymyślił. Droga prawdy. To jest droga pozbawiona kont- Jeśli żyjesz w prawdzie, nie może ktoś cię kontrolować. Bo kontrola karmi się kłamstwem. Demon kontroli karmi się kłamstwem, udawaniem. Natomiast jeśli żyjesz w prawdzie, to, to jest właśnie lekarstwo na tego demona kontroli. Oczywiście ludzie różne stosują metody, jeśli na przykład ktoś was obserwuje, kontroluje poprzez kamery, a wy nie wyrażaliście zgody na to, możecie zasłaniać twarz, bo oni obserwują waszą twarz, waszą, wasze emocje, grają na waszych emocjach, manipulują, szantażują, stosują groźby, więc nie możecie się tego wszystkiego bać, unikać tej kontroli, przejawów tych kontroli, nie poddawać się temu. Czyli nie robicie tego, czego oni chcą. To już jest, to jest ten ratunek na tą, na tą kontrolę właśnie. Mm, Za żadne pieniądze, że za nic. Po prostu robicie to, co wy uważacie za słuszne, bo to jest przejaw wolności. Natomiast oni, system pozbawia wolności. Ich nie obchodzi wasze sumienie, ich nie obchodzi, co należy zrobić, co jest dobre. Ważne, że żeby osiągać swój cel, ostatecznie im chodzi o kasę i władzę. I władzę. I te punkty, które wymieniałam, to jest lekarstwo na ten system, to jest sposób rozwalenia systemu. Opisałam to w prosty sposób. Starałam się to przystępnie opisać, żeby młodzież zrozumiała, co ma aktualnie robić i jak ma się zachowywać, czym ma się kierować, szczególnie ci młodzi ludzie, którzy wchodzą w dorosłość, żeby wiedzieli, co mają w tym momencie robić, bo rozumiem, że może ktoś się czuć zagubiony. To wszystko opisałam w poprzednich filmach tutaj na TikToku. No link, link do TikToka zamieszczę, jeśli będziecie chcieli to obejrzeć, to zamieszczę.